Witam, nazywam się Clinton Church i jestem kierownikiem sprzedaży i marketingu w firmie z siedzibą w Holandii o nazwie REBO Systems. Obecnie jesteśmy na wydarzeniu dotyczącym zdrowia i bezpieczeństwa w NEC, gdzie odbywa się ogromna wystawa najnowszych trendów, innowacji i rozwoju na szerszym rynku zdrowia i bezpieczeństwa. Cóż, głównym pomysłem stojącym za SMSR1 jest uczynienie go nieinwazyjnym produktem, który stoi na biurku, oraz sprawienie, aby był dostępny dla wszystkich, aby umożliwić natychmiastowe tworzenie znaków dotyczących zdrowia i bezpieczeństwa, instrukcji i tego typu rzeczy. Główną zaletą maszyny jest to, że podpowiada użytkownikowi. Jest bardzo, bardzo łatwa w obsłudze. Jest bardzo opłacalna. Bezpieczeństwo zawsze kojarzyło się z trzema kształtami i czterema kolorami. Bezpieczeństwo to coś więcej niż to. I wszystko, co mówi ludziom, czego nie robić, jest częścią bezpieczeństwa. Wszystko, co daje jasne instrukcje, jest częścią bezpieczeństwa. Mamy równowagę między używanymi znakami i symbolami, które mówią nie palić, nie rób tego, możesz to zrobić, musisz to nosić. Ale oprócz tego w kwestii dodatkowych bezpieczeństwa to praktycznie rzecz biorąc wszystko wokół nas, gdzie istnieje zagrożenie lub gdzie używane są niebezpieczne narzędzia, musimy to przekazać szybko i jasno. Maszyna chroni materiał, na którym pracuje, może wycinać dowolne kształty w dowolnym rozmiarze i drukować maksymalnie 14 kolorów. Maszyna jest typu plug and play i może być podłączona do sieci, może stać się wspólnym zasobem. Maszyna została zaprojektowana tak, aby łatwo było zmieniać materiały. W porównaniu jest to prawdopodobnie najbardziej produktywne urządzenie na rynku. Znaki do tem zdrowia i bezpieczeństwa. Tradycyjnie, jak wewnętrzny żart w branży, to podnoszenie pokrywy. Zawsze jest coś do podniesienia. Podnieś ją, aby coś zrobić. Więc usunęliśmy to. Nasze kasety wsuwają się i faktycznie wyskakują automatycznie. Dodatkowo wszystkie regulacje i funkcje pozwalają ludziom na dokonywanie zmian w ich pracy na ekranie, co jest naprawdę ważne. Zrobiliśmy wszystko, aby maszyna zajmowała jak najmniej miejsca. Nasza maszyna nie przewraca twojej filiżanki kawy. Jeśli ktoś tworzyłby maszynę, ta maszyna mogłaby mieć etykiety zdrowia, mogłaby mieć symbole ostrzegawcze, mogłaby mieć instrukcje obsługi. Może potrzebować bardzo małych, ukształtowanych etykiet, aby pasowały do określonych zagłębień tego produktu. Teraz nasza maszyna pozwala im zrobić to wszystko za jednym razem. To ogólna wydajność, która jest mieszanką łatwości obsługi, funkcjonalności i oczywiście dopasowania do celu. Tak więc produktywność jest naprawdę, naprawdę, naprawdę potwierdzona faktem, że mamy zaległości w zamówieniach na tę maszynę. Bardzo wyraźną oszczędnością jest to, że gdy masz do czynienia z systemami termotransferowymi, masz dwa kluczowe komponenty, masz taśmę i masz podłoże.
Większość systemów ma tendencję do podawania taśmy jednocześnie z podłożem. I pomyśleliśmy, że to absurdalne. Co trzeba zrobić, to zatrzymać taśmę, gdy jest w procesie, gdy nie jest drukowana. My zatrzymujemy system, aby maksymalnie wykorzystać taśmę. Szacujemy, że oszczędzasz może 30% kosztów taśmy w swojej produkcji. Nie wiemy, dokąd zaprowadzi nas technologia druku atramentowego. W tej chwili to nie jest rozwiązanie. Ktoś może wymyślić nową, innowacyjną technologię, a my ją przyjmiemy. Ale myślimy o przyszłości i wiemy, że firma, która nie rozwija swojej oferty produktów i nie odpowiada na potrzeby rynku, nie będzie się rozwijać szczególnie efektywnie. Dlatego chcemy mieć pewność, że jesteśmy o krok przed konkurencją, ale nasza maszyna wciąż jest nowością. Więc trochę cieszymy się tą nowością, ale to wkrótce się znudzi, gdy wprowadzimy więcej jednostek na rynek. Będąc w tej branży tak długo, chcieliśmy stworzyć coś, co będzie lepsze od tego, co już istnieje. I mamy dogłębną wiedzę na temat naszych konkurentów. Musieliśmy znaleźć równowagę między działaniem a ceną. Chcemy, aby to było łatwe w użyciu. Chcemy możliwości sieciowe. Chcemy, aby to było elastyczne. Chcemy, aby materiały były trwałe na zewnątrz przez 10 lat i chcemy, aby były niezawodne oraz aby miały naprawdę mocną gwarancję. Dzięki połączeniu cech i korzyści oraz rzeczywistego projektu produktu, aby nadać mu określoną cenę, udało nam się opracować to, co uważamy za prawdopodobnie najlepsze i najbardziej opłacalne rozwiązanie w określonej niszy rynkowej.